Jest senator, senator Koalicji Obywatelskiej Bogdan Klich, były minister obrony. Dzień dobry, witam serdecznie, panie senatorze.
Witam panią serdecznie i witam państwa.
Panie senatorze, to na początek Rosja, która wstrzymała dostawy ropy do Polski. Czy Putin zagrał nam, nam na nosie?
Nie no, najwyższy czas. To Polska powinna była wstrzymać pobieranie ropy rurociągiem Przyjaźń od Rosji, bo kontrakt wygasł przecież na początku lutego i każdy dzień korzystania z tej ropy był tak naprawdę finansowaniem wojny Rosji przeciwko Ukrainie przez polski koncern, czyli przez P K N Orlen. Dawno powinno to być zrobione. Najwyższy czas, że tak się stało.
Dokończymy tą naszą rozmowę na antenie Polsat News. Widzom Polsatu bardzo dziękujemy. Przypominam, że moim gościem jest senator Bogdan Klich. Panie senatorze, mówi pan, że to najwyższy czas, że Polska już dawno powinna podjąć taką decyzję. Radosław Fogiel mówi z kolei tak, Orlen, mając czynny kontrakt, tutaj cytat, nie mógł pozwolić sobie na płacenie odszkodowań, bo prawdopodobnie by tak to się właśnie skończyło, jeszcze większymi wydatkami na rzecz rosyjskiego budżetu.
No, taka była sytuacja do początku lutego, dopóki kontrakt obowiązywał, ale od początku lutego kontrakt wygasł. W związku z tym pobieranie tej ropy z, ze źródeł rosyjskich było wyłącznie decyzją ze strony Orlenu i ta decyzja w moim przekonaniu była decyzją błędną, dlatego że jak sam Orlen twierdzi, ma zapewnione inne źródła dostarczania ropy, w związku z tym od początku lutego powinien był korzystać z wszystkich innych źródeł, a nie ze źródła rosyjskiego. No bo jeszcze raz powtórzę, każdy dzień pobierania tej ropy i płatności za pobraną ropę to finansowanie wojny Rosji przeciwko Ukrainie.
A propos wojny Rosji z Ukrainą, premier Mateusz Morawiecki poinformował o przekazaniu Ukrainie czołgów Leopard. W momencie, kiedy pojawiła się taka informacja, niemiecki minister obrony narodowej również powiedział, że Niemcy zdecydują się na taki ruch, aczkolwiek wybrzmiały takie słowa, które mówią o tym, że nasze czołgi, czyli te, które mają być przekazane przez Polskę, są stare i popsute. Jak odnosić te informacje ze strony Niemiec i czy w tym właściwie momencie Polska nie pokazała, że jest bardziej zorganizowana?
Ja uważam, że bardzo dobrze się stało, że rząd polski podjął taką decyzję i tu trzeba pochwalić premiera Morawieckiego osobiście i, i decydentów za to, że w tej właśnie chwili, kiedy Ukraińcy czekają na broń pancerną jak na powietrze, bo to naprawdę im jest bardzo potrzebne, Polska się zdecydowała na przekazanie pierwszych czterech egzemplarzy. Bardzo dobrze się tak stało. I to akurat wtedy byłem w Kijowie i słuchałem opinii ze strony naszych przyjaciół Ukraińców. Wszyscy byli z tego bardzo zadowoleni, dlatego że tego typu inicjatywa pociąga za sobą następnych i następni już nie będą mogli zwlekać z przekazaniem swoich leopardów Ukrainie.
To skąd ta reakcja niemiecka a propos naszych czołgów, że są stare i popsute?
Ten, który pierwszy...
Jak to odczytywać?
Nie potrafię tego zinterpretować. Niemcy zgodziły się na to, żeby czołgi Leopard produkowane, jakby nie było w, w Republice Federalnej Niemiec przekazać, ale to też trzeba było na nich wymuszać. Tak jak mówię, w polityce trzeba mieć inicjatywę i bardzo dobrze, że akurat w sprawie broni pancernej Polska taką inicjatywę przejawia.
Wracając jeszcze do Niemiec, może to obniżyło, obnażyło stan niemieckiego uzbrojenia.
No, to jest, to jest pytanie, które trzeba zadać Niemcom. Inne kraje też deklarowały przekazanie Leopardów Ukrainie. Do tej pory tego nie uczyniły. Ja mam nadzieję, że będzie efekt kuli śnieżnej. To znaczy, że po tym wiście, prawda, po tym przekazaniu tych pierwszych czterech, czterech polskich Leopardów pójdą następne Leopardy z innych krajów i ta kula śnieżna pójdzie do przodu. Ukraińcy w tej chwili, tak nam powiedział premier, pani wicepremier, która jest odpowiedzialna za integrację z Europą i współpracę z NATO, powiedział o tym także prezydent Zełenski, liczą na to, że w tej chwili za koalicją pancerną pójdzie koalicja samolotowa. To jest następny wielki krok, który Zachód musi wykonać i tutaj też nie możemy pozostać bierni, też musimy mieć inicjatywę i też zachęcać inne kraje do tego, aby te samoloty takie jak F szesnaście no, Zachód zgromadził i przekazał Ukraińcom, żeby mogli bronić swojego nieba.
I postawmy przecinek przy tej koalicji samolotowej. Czy Polska powinna przekazać samoloty F szesnaście?
No, tutaj trzeba poczekać na decyzję Amerykanów. Prezydent Biden wczoraj czy przedwczoraj powiedział, że jeszcze byłoby, jeszcze byłoby za wcześnie. To Amerykanie muszą taką decyzję podjąć, ale trzeba, trzeba zachęcać, trzeba działać.
Ale patrząc, panie senatorze, z naszego punktu widzenia i z, z, z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa, czy nas na to stać?
No, to jest bardzo skomplikowana platforma, platforma, która wymaga doskonałego i długotrwałego, trwającego kilkanaście miesięcy przygotowania pilotów, która wymaga y, bardzo dobrej infrastruktury, tak jak nasza, w, między innymi w Krzesinach, która można powiedzieć, że jest cacuszkiem, że jest swoistym laboratorium, y, jest wypieszczona i wypielęgnowana za grube pieniądze, także natowskie, no i wymaga wreszcie tak zwanego maintenance, czyli serwisu na miejscu. To wszystkie, te wszystkie warunki muszą być spełnione, żeby jakiekolwiek, jakikolwiek samolot F szesnaście został przekazany Ukraińcom. A my musimy kalkulować, tak jak pani słusznie powiedziała, czy to nie osłabi w sposób zasadniczy naszego bezpieczeństwa narodowego.
Panie senatorze, mówiliśmy o koalicji czołgowej, która de facto już się zawiązała. Pan wspomniał o koalicji samolotowej, a ja dodam jeszcze jedną koalicję, o której się mówi i którą chce rozpocząć premier Mateusz Morawiecki. Koalicji związanej z amunicją. Czy to też jest dobry, dobry kierunek?
No o tym przede wszystkim rozmawiał z nami pan prezydent Zełenski. Na pytanie o to, czego na, na najbardziej potrzeba Ukraińcom, usłyszeliśmy jako przewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych z różnych parlamentów europejskich, usłyszeliśmy amunicji, amunicji i jeszcze raz amunicji, dlatego że e, Ukraińcy dysponują ludźmi, tak? Tych ludzi jest coraz więcej. W tej chwili jest na Ukrainie prawie półmilionowa armia. Ukraińcy mają coraz więcej dostaw broni, ale oprócz tego, żeby ta broń strzelała, to jeszcze musi czym strzelać, więc amunicja jest sprawą absolutnie kluczową. I tutaj nie tylko o dostawy chodzi, tu chodzi o zwiększenie produkcji w poszczególnych krajach europejskich oraz o bardzo trudną rzecz, ale jestem jej gorącym zwolennikiem, mianowicie o y, współpracę z firmami ukraińskimi, które mogłyby przenieść część produkcji na, na terytorium krajów członkowskich NATO, w tym na terytorium Polski. Uważam, że to trzeba zrobić.
I o tym między innymi prezydent Andrzej Duda informował, że są takie plany, aby wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi produkować amunicję. Kiedy i gdzie miałaby powstać fabryka, to nie zostało sprecyzowane, ale na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego nie został zaproszony Donald Tusk, lider największej partii opozycyjnej. Jak pan to odbiera?
No to jest wielkie faux pas ze strony y, organizatorów. Widać, że organizatorzy obawiają się Donalda Tuska, a przecież y, Donald Tusk osobiście jest odpowiedzialny za to, że w dwa tysiące czternastym roku rząd polski wraz z prezydentem wystąpili w dwa tysiące czternastym roku o uruchomienie artykułu czwartego Traktatu Waszyngtońskiego, czyli tego artykułu mówiącego o konsultacjach. I to był pierwszy wniosek o uruchomienie tego artykułu z Europy Środkowej, wtedy kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę. Wtedy właśnie Polska za sprawą premiera i prezydenta zgłosiła taki wniosek, czując się zagrożoną wojną, którą Rosja wydała wtedy Ukrainie. W związku z tym Donald Tusk ma wszelkie prawo do tego, żeby zasiadać w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego i jako przewodniczący partii, i jako zasłużony dla spraw polsko-ukraińskich premier.
Wspomniał pan o, o faux pas, które zostało tutaj stworzone przez organizatorów, a o, o faux pas, ale z pana strony mówi się, bo w sieci krąży cały czas popularne nagranie z arkad Kubickiego w czasie, kiedy była wizyta Joe Bidena, kiedy nie przywitał się pan z Jarosławem Kaczyńskim, mimo że wyciągnął do pana rękę.
No, wszystkich zachęcam do obejrzenia tego na, nagrania w całości, czyli całych szesnastu minut, gdzie wyraźnie widać, jak zresztą Państwu mówiłem y, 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 następnego dnia, że po prostu nie zauważyłem tego. Znaczy nie zauważyłem tego i yy, wie pani, tam panował niesamowity hałas. Tam wszyscy patrzyliśmy na scenę, kiedy się ukaże prezydent Biden. Yy, grała muzyka, yy, ogłuszająco grała muzyka. Yy, był, był tłum ludzi, w związku z tym yy, po prostu, tak jak Państwu wspominałem, nie zauważyłem yy, tego i to nie było żadne faux pas z mojej strony.
Panie senatorze, pakt senacki w najbliższy wtorek ma być podpisanie takiego paktu senackiego. Czy może pan zdradzić szczegóły? Czy padną konkrety? Na przykład dowiemy się, kto z jakiego okręgu będzie startował.
Jeszcze nie. To będzie taki pakt ramowy, to będzie decyzja wszystkich umawiających się stron o tym, że zamierzają politycznie w tym pakcie uczestniczyć. Trwają w tej chwili rozmowy na temat algorytmu, jak on ma wyglądać. Wiadomo, że tak przynajmniej powiedziano nam, senatorom, którzy wygrali poprzednie wybory, że jeśli tylko będziemy chcieli, to mamy zagwarantowane miejsca w, w Senacie. Ale zanim od tego ramowego porozumienia przejdzie się do konkretnych okręgów wyborczych, a w tych okręgach wyborczych konkretnych umieści się również konkretnych kandydatów, to jeszcze chwila czasu musi upłynąć.
Pytam o, to, o te konkrety, bo się zastanawiam, czy podpisanie, czy stworzenie jakby ram tego paktu senackiego to nie będzie powtórzenie tych informacji, które państwo już ogłosili, że senatorowie opozycyjni pójdą raz, razem zrzeszeni do wyborów.
No wszystko na to, tak by się chciało, tak? Taka była wola polityczna, ale y, ogłoszenie tego porozumienia ramowego to już będzie coś więcej, bo to będzie tak naprawdę decyzja. To nie będzie tylko y, wola, to nie będzie tylko powiedzenie chcielibyśmy, ale to będzie powiedzenie zdecydowaliśmy się pójść razem do, do wyborów i to będzie ważne wydarzenie polityczne najbliższego tygodnia.
A kiedy poznamy szczegóły?
Tego nie wiem. Trzeba uzbroić się w trochę cierpliwości. Ważne jest, ważna będzie ta deklaracja. Deklaracja, że cała opozycja demokratyczna postanawia wystawić wspólnych kandydatów i wspólnie ich popierać do Senatu.
Spodziewa się pan na koniec jeszcze jedno pytanie, że mm, trafią do nas pieniądze z K P O jeszcze przed wyborami?
No obawiam się, że nie, dlatego że do tej pory w, e, rząd nie złożył wniosku o płatność. Przegapił bezzwrotną zaliczkę w wysokości cztery przecinek siedem dziesiątych miliarda euro, która była zaliczką do rozdysponowania według woli rządu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przegapił pierwszy semestr, przegapił drugi semestr, a zatem dwie możliwości złożenia wniosków w ubiegłym roku. Nie składa w tej chwili też tego wniosku, więc mam wrażenie, i to jest... I to jest bardzo smutne wrażenie, że rząd tych pieniędzy po prostu nie chce, że woli zachować struktury wymiaru sprawiedliwości, które stworzył pod siebie, woli zachować takie struktury, które będą gwarantowały bezkarność swoim politykom i urzędnikom w miejsce pieniędzy stu siedemdziesięciu prawie miliardów złotych. stu siedemdziesięciu miliardów złotych, które dla Polaków, dla Polek, dla małych, średnich mikroprzedsiębiorstw, dla polskich nauczycieli i polskich szkół, dla polskich pacjentów i polskich lekarzy, dla energooszczędności polskich domów, dla polskich dróg i mostów są po prostu kluczowe.
No tak, na razie to jeszcze, panie senatorze, Trybunał Konstytucyjny, Konstytucyjny musi rozstrzygnąć sprawę ustawy o Sądzie Najwyższym. Ale tu musimy postawić kropkę. Bardzo dziękuję panu za rozmowę. Senator Bogdan Klich, Koalicja Obywatelska, były minister obrony narodowej, moim państwa gościem, a jutro w wydarzeniach o osiemnastej pięćdziesiąt spotka się z państwem.
Bardzo dziękuję.